Cześć, witajcie. To mój pierwszy odcinek na moim kanale modelarskim. I dziś będziemy omawiać rys historyczny i otwierać model pojazdu BMP-2 albo w Armii Polskiej BWP-2, czyli bojowego wozu piechoty 2. Więc najpierw omówienie historyczne. Producenci to Rosja, Czechosłowacja i Indie. Typ pojazdu bojowy wóz piechoty, trakcja gąsienicowa, załoga 3+7. Dane techniczne: silnik UTD 20S1 o mocy 221 kW, transmisja mechaniczna, pancerz stalowy, długość 6860 mm, szerokość 3090 mm, wysokość 2077 mm, masa 14 400 kg, nacisk 0,64 kg na centymetr kwadratowy, prędkość 65 km na godzinę, a w wodzie 7 km na godzinę. Dane operacyjne, uzbrojenie, jednodziałko automatyczne 2A42 kalibru 30 mm, 1 CKM PKT kalibru 7,62 mm, 9M111 Fagot, 9M113 Konkurs, wyposażenie, systemy ochrony ABC, przeciwpożarowy, aparatura dymotwórcza. No i korzystało z niej Związek Radziecki, Rosja, Czechosłowacja, Białoruś, Armenia, Indie i Ukraina oraz Polska. W polskiej armii Polska armia zamówiła 62 takie pojazdy w 1989 roku. Były to wozy wyprodukowane w Czechosłowacji. Większość z tych pojazdów, dokładnie 60 sztuk, przeznaczono na uzbrojenie dwóch batalionów piechoty zmotoryzowanej pierwszego Praskiego Pułku Zmechanizowanego z Wesołej pod Warszawą. Pozostałe dwie sztuki trafiły do ośrodka szkolenia w Międzyrzeczu.
No i to chyba tyle. Co do samego opakowania, to no tutaj mamy, jak pojazd wygląda. Jest on w wersji rosyjskiej, ale my będziemy robić go w wersji polskiej. Jest to model w skali 1 do 35. Russian Infantry Fight Vehicle BMP-2 od firmy Zaweda. Ma 20 cm długości, 300 elementów w skali 1 do 35, o czym już mówiłem. Tutaj są farbki, jakie można użyć od Tamiyi i od Zawedy. Kalkomanie tutaj są pokazane. Listek z kalkomaniami, ale my tych kalkomanii używać nie będziemy, później powiem dlaczego. No tutaj mamy jeszcze raz to samo co na przodzie. Tu mamy inne modele z firmy. BMP1, BMP1 albo też BWP1, który sklejałem i dlatego nie będziemy korzystać z kalkomanii, ale to później powiem. No taki jeszcze i taki. No i po tej stronie to samo co na przodzie. Tu mamy kartonowe pudełko. Informacja, że nieodpowiednie dla dzieci poniżej 3. roku życia. No i chyba tyle. Więc możemy otwierać. Ja to sobie odłożę. No i mamy tutaj takie pudełko kartonowe. Otwieramy. No i mamy instrukcję. Tutaj mamy po angielsku i po rosyjsku informacje o pojeździe. Instrukcja, pierwszy krok tutaj tak, drugi krok i trzeci to montaż kół, czwarty to gąsienice, piąty tylnie włazy, szósty elementy, no tutaj ten, siódmy i ósmy elementy wieży, no i dziewiąty składamy wszystko do kupy. Tutaj mamy też wersję malowania w wersji W wersjach, na pewno w wersji rosyjskiej, ale my będziemy robić kolory w wersji polskiej. Kalkomanie też jak przyczepić jest. No i z instrukcji to tyle. Tutaj mamy podwozie, cały element podwozia. No będzie trzeba tu szpachlować i szlifować na pewno. Odlewki. Tutaj będą te tylnie włazy. Następnie dwie płytki z elementami gąsienicy. Tutaj jakaś część wieży. Kolejny element to ramka A. Tutaj łopata, te włazy, koła. No z ramki A to tyle. Tutaj taka karteczka, ale to jest nieważne. Do kalkomanii przejdziemy na końcu. Teraz ramka B. Tutaj widzę, że brakuje elementu 9, ale jest on tutaj. Musiał się oderwać. No to jest zdecydowanie na minus. Tutaj widzę, że ta część wieży też musiała zostać, się oderwała. No tutaj jest element góry, wieża, te po bokach takie. Z ramki B to tyle. I przejdźmy do kalkomanii. Kalkomanii, tak jak już mówiłem, nie będziemy używać, ponieważ będziemy robić wersję polską, więc te rosyjskie flagi nam nie będą potrzebne. A te cyfry teoretycznie mogłyby nam się przydać, ale... O, upadło tutaj. Ale tak jak mówiłem, robiłem wersję B w BMP1 i tam można samemu sobie numer wybrać. Więc złożymy numer z tamtych kalkomanii. Więc tych kalkomanii używać nie będziemy.
No i to chyba na tyle. To był taki krótki odcinek. Dziękuję za oglądanie i w następnym odcinku już zaczniemy sklejać model. Do widzenia.